Rano, tuż przed 6, pani Barbara obudziła się jak zwykle. Przez 35 lat pracowała jako pielęgniarka, a teraz, w wieku 62 lat, powinna cieszyć się spokojną emeryturą. Ale tego poniedziałku, gdy włączyła komputer, dostała wiadomość od swojej córki, jedna jedyna linijka tekstu, która zmieniła jej cały tydzień. Mamo, przeczytałam, że emeryci coś tracą ze swoich świadczeń, jeśli nie załatwią papierów do 1 stycznia. Możliwe, że chodzi o ciebie. Pani Barbara natychmiast poczuła to uczucie, które wszystkie osoby na emeryturze znają dobrze. Niepokój o to, czy przysługuje jej to, co sobie zasłużyła. I dzisiaj chciałbym z wami podzielić się dokładnie tą informacją, którą odkryła córka pani Barbary, bo okazuje się, że od 1 stycznia tego roku weszły w życie zmiany, które mogą dotyczyć również ciebie. Ale zanim wam powiem, co dokładnie się zmieniło, pozwól mi zapytać, czy wiesz, co leży teraz w twojej szufladzie z papierami od ZUS-u? Czy zweryfikowałeś ostatnio swoją emeryturę? Bo jeśli nie, to ten film jest dla ciebie absolutnie kluczowy. Przechodźmy więc do tego, co się naprawdę dzieje. Od 1 stycznia 2025 Zakład Ubezpieczeń Społecznych wprowadził obowiązek okresowego potwierdzania stanu osoby pobierającej świadczenia emerytalne. To brzmi oficjalnie, prawda? Ale po polsku to oznacza jedno. Jeśli jesteś emerytem i do tej pory o tym nie słyszałeś, musisz działać szybko. Każdy emeryt, który chce otrzymywać swoją emeryturę bez przeszkód, musi posiadać aktualne zaświadczenie potwierdzające, że żyje i że jego dane osobowe są prawidłowe. Czemu ZUS to wprowadził? Otóż przez wiele lat zdarzało się, że emeryci nie zawiadamiali odpowiednich instytucji o zmianach swoich danych, zmianie adresu, nazwy, a czasami, mówimy to cicho, zdarzało się, że świadczenia były wypłacane osobom, które niestety już nie żyły. Jak to się dzieje? Czasami rodzina zapomni zawiadomić ZUS, czasami zamieszanie w dokumentach. W każdym razie państwo chciało temu zapobiec i tak właśnie narodziła się ta zmiana. Od teraz emeryci muszą co rok potwierdzać, że żyją i że są tą osobą, dla której emerytura jest przeznaczona. Ale zaraz, zaraz. Może myślisz, że to nie do ciebie. Może myślisz, że ty już to wszystko załatwiłeś. Może wysłałeś papier rok temu lub 3 lata temu. Może nawet pamiętasz, że potwierdzałeś swoje dane. Problem jednak w tym, że wiele osób nie wie, że zaświadczenie z rok temu już nie wystarczy. To jest właśnie ten dramatyczny zwrot, o którym chciałem ci powiedzieć. Nowe przepisy wymagają zaświadczenia aktualnego, świeżego, ze stempel ZUS-u z bieżącego roku.
Jeśli twoje zaświadczenie pochodzi z roku 2024, jest już nieaktualne. Teraz tutaj czeka nas jeszcze jedna rzecz, którą musisz wiedzieć. Jeśli nie złożysz nowego zaświadczenia, to co się stanie? Czy ZUS po prostu przestanie ci wysyłać emeryturę? Czy będzie jakiś ostrzegający list? Czy ktoś zadzwoni? Tu jest problem. Większość emerytów nie wie, jakie są konsekwencje, a konsekwencje mogą być poważne. ZUS może zawiesić wypłatę twojej emerytury. Możliwe jest wznowienie jej, ale będzie to wymagało dodatkowych dokumentów i wizyt w urzędzie. A każda z nas zna te stany. Czekanie w kolejce w ZUS-ie, wypełnianie formularzy, rozmowy z urzędnikami, którzy pytają o te same rzeczy po raz setny. Wyobraź sobie scenę. Jest wtorek, dzień wypłaty. Pani Barbara, nasza bohaterka, wychodzi do sklepu, licząc na to, że będzie mogła odebrać swoje pieniądze z bankomatu. Wprowadza kartę, a on mówi: saldo niewystarczające. Emerytura nie przychodzi. Natychmiast serce jej przyspieszą. Zaczyna wydzwaniać do syna. Co się stało? Może błąd w banku? Syna nie ma w domu. Musi czekać. Czeka całe popołudnie. Wieczorem okazuje się, że ZUS zawiesił wypłatę, bo nie było aktualnego zaświadczenia. To jest ta rzeczywistość, którą przeżywają tysiące emerytów. Ale tutaj przychodzi ta dobra wiadomość, ta, którą czekałeś. Rozwiązanie jest proste, a właściwie bardzo proste. Musisz zdobyć zaświadczenie, które potwierdza, że żyjesz. Powinna być to osoba uprawniona do potwierdzenia, na przykład lekarz, urzędnik gminy albo pracownik ZUS-u. W Polsce to najczęściej robi się u lekarza. Udajesz się do swojego lekarza rodzinnego lub do przychodni, gdzie jesteś zarejestrowany i prosisz o zaświadczenie potwierdzające stan zdrowia. Lekarz wystawia takie zaświadczenie, stawia pieczęć, datę i voilà, masz to, czego potrzebujesz. Ale czekaj, nie koniec. Bo przed tym, zanim pójdziesz do lekarza, powinieneś wiedzieć, że ZUS może ci wysłać takie zaświadczenie do domu. Tak, słyszycie dobrze. Możesz nie iść nigdzie. Można go wypełnić w domu, ewentualnie oddać lekarzowi lub pracownikowi gminy i posłać z powrotem. To jest przepis dla osób starszych, niepełnosprawnych lub tych, którym trudno się poruszać. Bo ZUS rozumie, że nie wszyscy mogą sobie pozwolić na wizytę w urzędzie. Teraz przychodzi kolejna ważna informacja – terminy. Terminy są zawsze ważne, szczególnie w urzędach. Zaświadczenie musi być dostarczane do ZUS-u aż do 20 maja każdego roku. Do 20 maja. To oznacza, że jeśli jesteś teraz w grudniu czy w janwarze, masz sporo czasu, ale nie marnuj go. Im szybciej sobie to załatwisz, tym spokojniej będziesz spał. Każdy dzień zwłoki to ryzyko, że coś się zgubi, że będzie problem, że będziesz musiał się tłumaczyć. Pytanie teraz znowu dla ciebie. Czy wiesz, czy ty już zostałeś poinformowany o tej zmianie? ZUS wysyła pisma, ale czasami listy się gubią.
Czasami trafiają do starego adresu, czasami dotarcie listy trwa tygodniami. Wiele osób mówi nam, że nie wiedziały o tej zmianie aż do momentu, gdy ich emerytura się nie pojawiła. To jest rozpaczliwe, ale takie historie słyszymy codziennie. Dlatego właśnie mówię ci teraz, nie czekaj na pismo, nie czekaj na błąd. Działaj proaktywnie. Zajrzyj do papierów, które dostajesz od ZUS-u. Przejrzyj je. Jeśli widzisz cokolwiek o zaświadczeniu, to jest dla ciebie. Przechodzę teraz do kwestii, czy to tylko zaświadczenie o życiu. Nie, to jest nieco bardziej złożone. Zaświadczenie powinno zawierać potwierdzenie twojej osoby i stanu zdrowia. Ale co to oznacza stan zdrowia? Otóż chodzi po prostu o to, że lekarz stwierdzi, że jesteś w stanie podpisać dokument, że rozumiesz, o co chodzi i że jesteś tą osobą, która podpisuje. To dla ochrony, żeby później nie było kłopotów, że ktoś podpisał za ciebie lub że dokumenty były fałszywe. Ale tutaj czeka nas jeszcze jedna zmiana, o której muszę ci powiedzieć, bo ta rewolucja, którą ogłosiłem na początku, to nie tylko o zaświadczeniu. Od 1 stycznia zmienił się również sposób, w jaki ZUS oblicza waloryzację emerytury. Waloryzacja to słowo, które każdy emeryt zna, ale nie każdy dokładnie rozumie. To jest coroczna podwyżka emerytury, która ma bronić ciebie przed inflacją. Jeśli ceny rzeczy rosną, to twoja emerytura powinna rosnąć z nimi, żeby miała taką samą wartość. W zeszłym roku, w roku 2024, waloryzacja wyniosła 9%. 9% to była bardzo duża waloryzacja. Jeśli twoja emerytura wynosiła na przykład 3000 zł, to wzrosła o 270 zł. To było znaczące, ale w tym roku, w roku 2025 okazuje się, że waloryzacja będzie niższa. Oszacowano, że wyniesie około 4%. 4%. To oznacza, że jeśli twoja emerytura wynosi 3000 zł, wzrośnie o 120 zł. Nie jest to złe, ale jest to znacznie mniej niż rok temu. Dlaczego tak się dzieje? Bo inflacja spadła. Inflacja to wzrost cen i teraz nie rośnie tak szybko, jak rosła rok temu. Zatem waloryzacja jest niższa. To jest normalne, to jest rynek, to jest gospodarka. Ale dla emerytów każdy złoty się liczy. Każdy procent waloryzacji może oznaczać różnicę między skromnym posiłkiem a bardziej wybrednym. Dlatego właśnie chciałem Ci to pokazać, żeby nie zaskoczył Cię ten nowy procent, gdy już będzie oficjalnie ogłoszony. Teraz pytanie, Czy te dwie rzeczy, nowe zaświadczenie i zmieniona waloryzacja, są ze sobą powiązane? Nie, to są dwie oddzielne zmiany, ale czasami, gdy czytasz artykuły w internecie, mogą one być wymieniane razem, bo wszystkie dotyczą emerytury. Dlatego właśnie warto być ostrożnym i warto wiedzieć dokładnie, o czym się mówi, żeby nie wyrobić sobie złego zdania na temat zmian, które ciebie nie dotyczą. Wracając do zaświadczenia, rozmawialiśmy już o tym, jak je zdobyć i do kiedy trzeba je dostarczyć, ale jest jeszcze jedna ważna sprawa. Jeśli twoja emerytura jest wypłacana za granicą, na przykład żyjesz w innym kraju, ale pobierasz emeryturę polską, to procedura może być trochę inna. Musisz się skontaktować z ZUS-em i zapytać, jakie dokumenty są wymagane w twoim konkretnym przypadku. Bo co prawda prawo wspólne europejskie mówi, że świadczenia europejskie mogą być wypłacane wszędzie, ale w praktyce każdy kraj ma swoje procedury. Dlatego właśnie jeśli to ciebie dotyczy, nie opóźniaj się. Przychodzi teraz moment, w którym chciałbym cię zapytać, czy ty masz wszystkie swoje dokumenty w porządku? Czy wiesz, gdzie leży twoje zaświadczenie? Czy pamiętasz datę, kiedy je otrzymałeś? Bo jeśli nie, teraz jest moment, aby do tego podejść. Zapoznaj się ze swoją dokumentacją, wyciągnij te papiery, przejrzyj je. Jeśli coś cię niepokoi, zadzwoń do ZUS-u. ZUS ma infolinię, która jest dostępna od poniedziałku do piątku. Mogą ci wyjaśnić wszystko, co cię nurtuje, ale wiem też, że dla wielu osób, szczególnie dla tych starszych, telefonowanie do urzędu może być stresujące. Możesz się czuć, że urzędnik będzie tonem do ciebie mówił, że będziesz głupi, że będziesz musiał czekać w kolejce. Rozumiem to uczucie. Dlatego właśnie, jeśli możesz, poproś kogoś, syna, córkę, wnuka czy przyjaciela, aby ci pomógł. Wspólnie przejrzyjcie papiery, wspólnie zadzwońcie, wspólnie załatwicie sprawę. To znacznie bardziej komfortowe i jeśli będą pytania, są dwie głowy, które mogą myśleć. Teraz przychodzi chwila, na którą czekałem. Rozwiązanie dla pani Barbary. Recall. Pamiętacie naszą bohaterkę? Gdy jej córka wysłała jej tę wiadomość, pani Barbara była zdenerwowana. Ale pamiętacie, co się stało potem? Pani Barbara wysłała SMS-a do swojego lekarza, umówiła się na wizytę. Poszła do przychodni, siedziała w poczekalni obok innych pacjentów, czytając stare czasopismo sprzed pół roku. A potem, po 10 minutach, lekarz powiedział: nic się nie martw, to rutynowa procedura. Wystawił zaświadczenie, pani Barbara wysłała je do ZUS-u listem poleconym i sprawy wróciły do normy. Teraz każdy miesiąc jej emerytura przychodzi regularnie i ona może cieszyć się spokojną jesienią swojego życia.
Ale pani Barbara miała szczęście, jej córka przeczytała o zmianie i ostrzegła ją, ile osób nie ma szczęścia, ile osób siedzi teraz w domu, nie wiedząc, że muszą coś zrobić. To jest właśnie dlatego, że robi się ten film. To jest właśnie dlatego, że powinieneś udostępnić go swoim przyjaciołom, swoim sąsiadom, swoim członkom koła seniora, jeśli do takiego należysz, bo ignorancja może ciebie strasznie drogo kosztować. Podsumowując, co się zmieniło od 1 stycznia? Po pierwsze, emeryci muszą co roku dostarczać zaświadczenie potwierdzające swoją osobę i stan zdrowia. Robi się to u lekarza lub w gminie. Zaświadczenie należy dostarczyć do ZUS-u najpóźniej do 20 maja każdego roku. Po drugie, waloryzacja w roku 2025 wyniesie około 4% zamiast 9% z roku poprzedniego. To jest mniej, ale to jest normalne, bo inflacja spadła. Po trzecie, jeśli nie dostarczysz zaświadczenia, ZUS może zawiesić twoją emeryturę. To może spowodować ogromne problemy finansowe i administracyjne. Teraz przed zamknięciem tego filmu chciałbym cię zapytać, czy masz jakieś wątpliwości? Czy coś ci się nie zgadza w tym, co słyszałeś? Jeśli tak, napisz w komentarzach. Przeczytam każdy komentarz i postaram się odpowiedzieć. Może masz swoje doświadczenie z ZUS-em? Może wiesz coś, czego my nie wiemy? Podziel się. Komentarze mogą być ogromnie pomocne dla innych widzów. I teraz ostatnie słowo na temat subskrypcji. Jeśli ten film ci się spodobał, jeśli dowiedziałeś się czegoś nowego, jeśli czujesz, że to będzie dla ciebie pomocne, proszę, subskrybuj nasz kanał. Co tydzień publikujemy nowe informacje o emeryturze, o waloryzacji, o dodatku do emerytury, o świadczeniach rodzinnych i o wszystkim, co warto wiedzieć emerycie w Polsce. Mamy tu ludzi, którzy znają system od podszewki. Mamy tu ludzi, którzy są w sporze z ZUS-em i opowiadają o tym, jak się bronić. Mamy tu ludzi, którzy po prostu chcą być na bieżąco. Dołącz do nas. Zostań częścią naszej społeczności. Razem będziemy silniejsi, razem będziemy wiedzieć, co nas czeka. A pani Barbara? Cóż, pani Barbara teraz spokojnie siedzi na tarasie, czyta książkę i nie martwi się o to, czy jej emerytura będzie przychodzić. I ty możesz być taki sam. Wystarczy, że zadziałasz dzisiaj. Wystarczy, że zajrzysz do swoich papierów. Wystarczy, że zadzwonisz do lekarza. Wystarczy, że wyślesz zaświadczenie. To jest proste, to jest szybkie i to jest dla ciebie. Dziękuję ci za obejrzenie tego filmu. Dziękuję za twoją uwagę. I do zobaczenia w następnym filmie o emeryturze. Trzymaj się i pamiętaj, twoje świadczenia należą ci się. Dbaj o nie.